Chiński czołg lekki typ 15 i VT-5. Gdy mowa o chińskich czołgach, to jest ich dosyć dużo, jednak część z tych czołgów są to czołgi, które mają być przystosowane do takich warunków, gdzie czołgi podstawowe nie za dobrze sobie radzą ze względu na ich wielkość i ze względu na ich masę. Co jest przeszkodą nie tylko dlatego, że ten teren może być tam na przykład podmokły, czy jest bardzo górzysty, ale też na przykład ze względu na to, że jest położony dosyć wysoko nad poziomem morza, no to te silniki jednak tracą swoje optymalne możliwości, no i ta masa bardzo mocno przeszkadza. Dlatego, żeby zastąpić czołgi typ 62, te około 21-tonowe czołgi, które już jednak mają swoje lata, sama nazwa wskazuje 62, początek lat 60. i które zostały wycofane ponad 10 lat temu, to Chińczycy stwierdzili, że należy wprowadzić nowy czołg. Nowe rozwiązanie nazwane typ 15 Czarna Pantera, a w wersji do sprzedaży na zewnątrz, na eksport VT-5 z pewnymi zmianami, które dotyczą głównie opancerzenia i wyposażenia. No ale zacznijmy od tego, po co ten czołg, po co czołgi lekkie, po co czołg ważący 33-36 ton. Tak jak powiedziałem, chodzi tutaj o to, żeby te czołgi na przykład mogły służyć w Himalajach, na płaskowyżach, w terenie, gdzie jednak tej wody jest zdecydowanie więcej, jest podmokło, jest wiele przeszkód i te, tak jak powiedziałem, czołgi podstawowe ważące nawet 40 kilka ton, 50 ton, radzą sobie gorzej. Dlatego powstał typ 15. Czołg lekki, w podstawowej wersji ważący 33 tony, w przypadku wersji, do której założy się te dodatkowe moduły opancerzenia, ta masa wzrasta do 36 ton. Więc jednak konstrukcja mocno odbiegająca swoją masą, na przykład w porównaniu do konstrukcji zachodnich, które obecnie potrafią w przypadku czołgów podstawowych ważyć około 65 ton. No, dwukrotnie lżejszy. No ale takie już są czołgi lekkie. Jeśli chodzi o wymiary, to będę posiłkował się ściągawką. Długość kadłuba to około 7,5 metra, z lufą skierowaną do przodu 9 metrów 20 centymetrów, szerokość 3,30, wysokość 2,5 metra. Czyli to też czołg, który nie tylko jest dosyć lekki, ale też jest troszkę mniejszy od tych zwykłych czołgów podstawowych. Niezdecydowanie to nie jest jakaś konstrukcja, która przywodzi nam na myśl na przykład tankietki, ale jednak on jest troszkę mniejszy, jednak widać, że to czołg o troszkę mniejszych wymiarach. No jednak ten teren górzysty ma to do siebie, że nie tylko chodzi o masę, ale też o wielkość. Za napęd odpowiada silnik wysokoprężny o mocy 1000 koni mechanicznych. Tak, 1000 koni mechanicznych w pojeździe trzydziestokilkutonowym. Co jest gigantycznym skokiem naprzód, na przykład gdy porównamy te czołgi do czołgów T-72, ważących 42-45 ton i mających moc 750, 840 koni. No więcej w tych najnowszych wersjach. Tutaj chodzi o to, żeby on był mobilny i żeby te straty, jeśli chodzi o moc ze względu na wysokość, ze względu na to, że to powietrze jest tam jednak powietrzem zawierającym mniej tlenu, który jest potrzebny do spalania mieszanki, no to moc spada, ale dzięki temu, że ten silnik jest odpowiednio mocny, to jest rekompensowane przez tą odpowiednią moc i odpowiednią masę. Osiągi: prędkość około 70 km na godzinę na drodze utwardzonej. Jeśli chodzi o zasięg, do 500 km na zbiornikach wewnętrznych. Załoga trzyosobowa. Tutaj musimy pamiętać, że jest to czołg wyposażony w automat ładujący, czyli nie ma ładowniczego. A jeśli chodzi właśnie o to, co niektórzy uważają w czołgach najważniejsze, to zastosowano armatę gwintowaną 105 mm. Więc jak widać w tych lekkich czołgach, czy też niektórzy powiedzą w wozach wsparcia ogniowego, 105 nadal rządzą. Nie sięga się po te 120-125 mm armaty czołgowe, gładkolufowe i to z kilku powodów. Po pierwsze masa, po drugie odrzut. Tu w tych lżejszych konstrukcjach mogłoby to sprawiać problemy. Niektórzy też wskazują, że sam pocisk też swoje waży. I tu mamy 105 gwintowaną, automat ładujący, niekaruzelowy magazyn, jeśli chodzi o zasilanie tego magazynu, tylko jest to w niszy wieży. Dodatkowo mamy karabin 12,7 mm, opcjonalnie na przykład granatnik automatyczny 40 mm. No, jak to z opcjami, różne wyposażenie. Więc no, można powiedzieć coś, co może zapewnić dosyć skuteczne zwalczanie czołgów takich lżejszych. I tu nie mówię o czołgach innych, lekkich, tylko na przykład o T-72. Tutaj ta 105 z odpowiednim AMO jest wystarczająca. To nie jest tak, że to będzie jakoś odstawało od 120, jeśli chodzi o możliwość zwalczania na przykład T-72. O wiele gorzej już jednak ta 105 poradzi sobie z takim prawdziwym czołgiem podstawowym, nowoczesnym, czyli Abramsy, Leopardy, nie wiem jak z T-90.
Ale jednak tutaj już ta 105 może być niewystarczająca. Oczywiście, gdy mowa o uderzeniu czy też trafieniu w przód pojazdu, w przód tych wrogich czołgów. Z boku 105 jak najbardziej jest wystarczająca. Tylko że gdy mówimy o tym czołgu, o typie 15 czy też VT-5, to musimy pamiętać, że są to czołgi, których przeciwnikami będą inne podobne tego typu konstrukcje oraz sprzęt lżejszy, BWP, kołowe transportery opancerzone, ciężarówki oraz na przykład jakieś stanowiska piechoty. Tak żebyśmy to rozumieli, że to jest tego typu pojazd, który ma nie tyle walczyć z innymi czołgami ogólnie. Czołg nie ma służyć do zwalczania innych czołgów. Tu powinno się używać innych rozwiązań. Czołg jest raczej, żeby uderzyć w miejsce, gdzie tych czołgów nie ma zbyt dużo, żeby w skuteczny sposób doprowadzić do przełamania. To nie chodzi o to, żebyśmy rzucali czołgi przeciwko czołgom. Nie. Czołg ma być szybki, ma być wsparty przez BWP, przez odpowiednie systemy przeciwlotnicze i on ma w szybki sposób wedrzeć się w teren przeciwnika, zrobić wyłamanie, no i szybko zajmować teren. No ale to jest zupełnie inny temat. Jeśli chodzi o przyrządy obserwacyjne, o system kierowania ogniem, to na podstawie analiz zdjęć, jakie są dostępne, analitycy stwierdzili, że są to rozwiązania z czołgów typ 99. I co ciekawe, tutaj mowa o tym, że nie w tych podstawowych wersjach typ 99, tylko już tych czołgach po modernizacji. Oznaczałoby to, że są to rozwiązania dosyć dobre, że ten czołg, chociaż lekki, chociaż wyposażony w 105, jednak gdy chodzi o te przyrządy obserwacyjne, o to SKO, to miałby dosyć duże możliwości. I to by było coś, co czyniłoby z tego czołgu dosyć groźnego przeciwnika. Pomimo tej 105. Gdy natomiast mowa o opancerzeniu, to jest tutaj wielka niewiadoma. Tutaj jednak nie do końca wiemy, jakie to opancerzenie jest. Można tylko przypuszczać, że ze względu na masę no nie będzie ono jakieś super rewelacyjne, tylko że jednak postęp idzie do przodu i gdy spojrzymy na ten czołg, to najprawdopodobniej to opancerzenie będzie na poziomie minimum tego, co na przykład prezentują te pierwsze wersje czołgów T-72. Tak, tutaj już możemy mówić o tym, że to będzie zbliżony poziom. Dlaczego tak myślę? Ponieważ jednak to opancerzenie idzie do przodu. Te rozwiązania, jakie się stosuje, też idą po prostu do przodu i ze względu na to myślę, że ten 33, a szczególnie ten dopancerzony w te dodatkowe moduły 36-tonowy czołg może być na poziomie na przykład T-72 A, B, M.
A to już jest coś. Da się to zniszczyć, ale to już jest poziom no nie aż taki słaby, jakby się mogło wydawać. Tylko że to nie ma być czołg, który ma walczyć z innymi czołgami podstawowymi. On ma być czołgiem, który będzie się w dobry sposób sprawdzał, był taką wartością dodaną, jeśli chodzi o teren trudniejszy. No i ma być też w miarę ekonomiczny. Tutaj o tym nie wolno zapominać. Więc to nie jest tak, że to jest czołg, który ma być super ekstra czołgiem, który będzie po prostu wymiatał w konfrontacji z innymi czołgami. Nie. To jest czołg stworzony w odpowiednie miejsca. Na miarę możliwości, a raczej na miarę możliwości chińskich, przystosowany do tych terenów, gdzie on ma być tym podstawowym elementem, gdzie te czołgi podstawowe, te zdecydowanie cięższe, lepiej opancerzone, wyposażone w 120 piątki w przypadku Chin, no nie sprawdzają się tak dobrze. No Indie też mają swój czołg lekki, o którym też kiedyś mówiłem. Amerykanie wprowadzają swój czołg lekki. Można powiedzieć, mamy powrót do czołgów lekkich i o tym też będzie materiał. Więc typ 15 to bardzo ciekawa konstrukcja, która została stworzona pod pewne wymagania. Wszystkie czołgi powstają pod pewne wymagania, tutaj szczególnie mocno to widać. VT-5 to pewne zmiany. Jeśli chodzi o SKO, jeśli chodzi o opancerzenie, na przykład włas też kierowcy jest w innym miejscu. No ale to jest po prostu wersja na sprzedaż na zewnątrz. Mnie bardzo ciekawi, jak różni się pancerz i to SKO. Czy tutaj jest to bardzo korzystne na rzecz typu 15, na rzecz tych czołgów dla siebie. Czy te wersje eksportowe nie są po prostu pozbawione pewnych rozwiązań. Może się kiedyś o tym dowiemy. Na dzisiaj dziękuję, zapraszam na inne materiały. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.